Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy siostry i bracia w Chrystusie Panu, czcigodni kapłani na czele z księdzem infułatem i księdzem dziekanem i pasterzem tej wspólnoty. Dzisiejszy dzień Bożego Miłosierdzia i ta motywacja, która nas szczególnie dzisiaj zaprasza do dziękczynienia za wyniesienie do godności świętych polskiego papieża Jana Pawła drugiego i Jana dwudziestego trzeciego, stawia przede mną dosyć trudne zadanie. Jak ten temat poprowadzić? Jak spróbować dotknąć tej tajemnicy, tak by nie pominąć tego, co istotne i co najważniejsze. By także próbować nie powtarzać się z tymi myślami, faktami i materiałami, jakie są nam proponowane w tych dniach przez media zarówno katolickie, jak i świeckie. Jak to wszystko ująć, aby z tego był jakiś konkretny owoc dla naszego życia. Każdy z nas ma doświadczenie szkoły. Kiedy siedzimy na lekcji z matematyki, fizyki, chemii, wydaje się nam, że to wszystko takie proste. Jak nam nasz mistrz, nauczyciel pisze wzory, pokazuje poszczególne zasady działania fizyki, wzory chemiczne. Jakie to proste, jakie to łatwe. Wydaje się, że to nie jest związane z żadną trudnością. Ale kiedy wrócimy do domu i to, co nam było tam ukazane przy pomocy mistrza, nagle staje się naszym zobowiązaniem, zadaniem do spełnienia, okazuje się, że nie jest to wcale takie proste. Nie jest to takie łatwe. Jak wybrnąć, jak rozwiązać to zadanie? Trzeba by poszukać jakiejś głównej zasady, jakiegoś wzoru, jakiegoś klucza, przy pomocy którego moglibyśmy to zadanie rozwiązać. I moi drodzy, moi drodzy, chciałbym pójść w tym kierunku. Kiedy patrzymy, dla wielu z nas to przecież było dotykalne, słyszalne na własne uszy.
Widzieliśmy go, chodził po naszych drogach, ulicach. Jan Paweł drugi, ten mistrz świętości. Wydawało się nam to takie proste, takie zwyczajne. Ale oto teraz, kiedy jego świętość została nam zadana, wcale to nie jest takie zwyczajne. Takie to nie jest proste do naśladowania. Jak się do tego zabrać? Jak przejąć i zaowocować tym skarbem i tą świętością, jaką Kościół dzisiaj nam zaproponował w postaci naszego świętego polskiego patrona rodem z Wadowic i Krakowa. Co sprawiło, że Ojciec Święty Jan Paweł drugi był i jest święty? Na czym polega ta jego świętość? Jak ona może być przełożona na moją codzienność? Ojciec Święty Jan Paweł drugi bardzo często mówił na temat świętości. Świętości każdego ludzkiego życia. I zachęcał wszystkich do jej osiągnięcia. On ją ukazywał tak prosto i zwyczajnie. Co ciekawe, świętość jako zdobycie doskonałości własnego stanu nie była tylko i wyłącznie tematem jego przemówień do osób duchownych, zakonnych, do starszych, do aktywnie zaangażowanych w funkcjonowanie wspólnot parafialnych, ale bardzo często ukazywał ją także i ludziom młodym, którzy są pełni entuzjazmu życia, ciekawości świata, szukają różnych doświadczeń. Tę świętość pokazywał także i dzieciom, pisząc do nich list. I również, a może właśnie tym więcej, odwołując się do tego idealizmu, chrześcijańskiego idealizmu, młodzieńczego idealizmu, zobowiązywał każdego z nas do świętości zgodnie z naszym stanem. Same piękne słowa tego mobilizowania do świętości, nawet u następcy świętego Piotra, które pojawiały się w jego ustach, nie byłyby tak skuteczne, gdyby za nimi nie szło pokorne, zwyczajne, takie proste, dla nas uchwytne świadectwo życia, właśnie takiego świętego życia. Każdy z nas wie, iż zaproszenie do świętości to jeszcze za mało. Nie wystarczy zapraszać, nie wystarczy mówić, nie wystarczy pokazywać słowem, ale trzeba człowiekowi wskazać Sobą samym. Jak być świętym? Jak to ma wyglądać? Nawet niestety nie potrzeba zbyt dużo mówić, bo nawet jak za dużo mówimy, to zagadamy świętość. Bardziej trzeba świętym być, żyć w różnych miejscach, o każdej porze dnia, w tym wszystkim, co robimy, jak się zachowujemy, jak postępujemy. Jak być świętym? Ważnym jest to, że świętość to nie tylko i wyłącznie nasz wysiłek, ale to przede wszystkim owoc łaski. Łaski, jaką Duch Święty inicjuje, rozpoczyna w ludzkiej osobie, a potem my ją podejmujemy przez współpracę, przez współdziałanie. Ułomnego człowieka, bo każdy z nas jest słaby, ale współpracujemy z tym darem samego Boga. Właśnie dlatego mam takie wewnętrzne przekonanie, że wtedy, kiedy Jan Paweł drugi, nasz nowy święty, doświadczał swojej fizycznej dolegliwości, tej będącej skutkiem zamachu na jego życie, a potem dolegliwości związanej z wiekiem, z pojawiającym się, z pojawiającą się chorobą, kiedy to dla nas było takie widzialne, takie dotykalne, że właśnie wtedy ta jego świętość, ta Boża łaska świętości w nim była dla nas ludzi jeszcze bardziej uchwytna, niemal dotykalna. Bo kiedy człowiek jest zdrowy, mocny, silny, to jakby ta świętość gdzieś się chowa. Ale kiedy człowiek jest słaby, schorowany, nieudolny, wtedy ta świętość jakby mocniej pokazuje to działanie samego Pana. Taka poruszająca nas i naszego ducha do głębszej refleksji była i jest świętość Jana Pawła drugiego. I to jest zadanie dla mojej świętości, aby także i w mojej ułomności, mojej słabości, niezdolności, niedoskonałości ta świętość się objawiała przez to, że ja wtedy odwołuję się do Bożego miłosierdzia, odwołuję się do łaski Bożej i chcę być tym naczyniem i narzędziem, poprzez które łaska Boża działa, jest widoczna, jest dotykalna. Tym bardziej Bóg jest mocny, im ja jestem bardziej pokojny, pokorny w mojej słabości. Kiedy patrzy się na naszego świętego Jana Pawła drugiego, kiedy się go słucha, niejako jest się przy nim, to to myślenie być człowiekiem świętym zaczyna się u nas wyprostowywać, wyzbywać pewnych nieporozumień, uprzedzeń, jakie tkwią w nas samych, Zaproponuj dzisiaj komuś, by był święty. Nie, nie, to nie ja, to może ktoś inny. Ja poczekam, później, ale nie teraz. Wtedy dopiero sobie uświadamiamy, jak często są poplątane te nasze wyobrażenia w tej dziedzinie, co to znaczy świętość, w tym pragnieniu świętości. Ojciec Święty Jan Paweł drugi, prawie nic nie mówiąc, uczy nas, że świętość to ukierunkowanie mojego codziennego, zwyczajnego życia na Boga, że świętość to konkretna miłość do Boga, do bliźniego, to właściwie rozumiana miłość do samego siebie. Jakie to proste, jaki to zwyczajny klucz do życia. Po prostu istotą świętości jest miłość. Mocą świętości jest miłosierdzie. Co ciekawe, właśnie tak rozumiana świętość w życiu, przykładzie, postawie naszego Ojca Świętego autentycznie przyciąga innych. Stąd wielu ludzi, i to nie tylko wyłącznie chrześcijan, tak lgnęło, tak się przytulało i teraz to czyni do naszego Jana Pawła drugiego za jego życia i po jego śmierci. Świętość w jego wydaniu autentycznie staje się przedmiotem ludzkiego pragnienia, przyciąga innych, pobudza do naśladowania, pociąga nawet obojętnych i dalekich, zajętych tym, co niewiele ma wspólnego ze świętością. Ta jego świętość w jakiś sposób wytrąca nas z tych naszych utartych schematów i dróg. Rodziciel miłość w odniesieniu do drugiego człowieka. Kiedy patrzymy na jego relację, do każdego z nich się spotyka. Ta jego świętość pobudza mnie do wewnętrznego pokoju. Jakoś budzi łagodność, opanowanie w relacjach do bliźnich, ale równocześnie wymaga wierności ode mnie samego. Wymaga ode mnie konsekwencji życia. Ta świętość jest wciąż aktywna, doskonali się, staje się piękniejsza, bardziej owocna. Pomyśleć tylko, ilu ludzi chciało go zobaczyć, dotknąć, porozmawiać, zapytać, wypłakać się, wyżalić. Nie tylko tych, którzy z racji urzędu, możliwości, jakie dawały audiencje czy pielgrzymki lub wizytacje, czy też różne spotkania, mogli to namacalnie zrealizować, ale przede wszystkim ci, którzy nawet nie śmieli marzyć o tym, by mogli mieć Udział w takim spotkaniu. Chorzy, niepełnosprawni i bezdomni, i opuszczeni, i więźniowie, i emigranci, i uciekinierzy, ludzie, którzy gdzieś daleko byli od Kościoła. Widać z tego, że zasada świętości, która jest miłością, ukazuje się jako droga prosta, klarowna, dostępna dla każdego, ale w realizacji może być czymś znacznie trudniejszym. Trudniejszym nawet niż nasze surowe ascezy, czy długie modlitwy, albo jakieś nakładane posty. Dla naszego świętego Jana Pawła drugiego świętość to zdecydowanie konsekwencja opowiedzenia się za Chrystusem, który nas zachęca: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Należy zauważyć, że ludzie święci byli i są bardzo autentyczni, są sobą. Papież, on nigdy nie udawał. Był sobą od dzieciństwa, młodości, aż po wiek sędziwy. Kochał teatr, pisał poezję, lubił sport. Tak, do tego się przyznawał. I także tym żył. Bo niekiedy ludzie bywają rozdrażnieni, niecierpliwi, popełniają błędy. Chcieliby być od razu świętymi. A świętość musi dojrzewać. Może są ludzie, którzy nie uważają siebie za ważnych i nie są pyszni, lecz dla nich liczy się przede wszystkim ta cierpliwość w dobrym postępowaniu. Są tacy, którzy szukają okoliczności do tego, by drugiemu uczynić dobro. Najczęściej spełniają je środkami bardzo prostymi, zwyczajnymi, ubogimi, tam gdzie żyją, gdzie pracują, poprzez posługiwanie drugiemu człowiekowi, poprzez swoją najzwyklejszą codzienność. Oto są nasze ścieżki, którymi możemy iść. Święci po prostu pozwalają się przeniknąć łasce Bożej w jakiś dziwny sposób, promieniują tą łaską. Ona się w nich pomnaża, oni ją rozdzielają słowem, oczami, czynami, swoją cichością, pokorą. Przyłóżmy tę myśl do wielkiej ilości konkretnych, tak bardzo zwykłych, prostych, naturalnych postaw i gestów Ojca Świętego, ale wynikających z potrzeby serca, z jego dojrzałego człowieczeństwa, z tej pełnej i pogłębionej ludzkiej i duchowej formacji. Stawiamy sobie dzisiaj pytanie, dziękując za ten dar Jego Świętości. Co sprawiło, że Jan Paweł drugi jest i był święty? Skoro łaska Boża buduje na ludzkiej naturze. To ważny jest w tej cudownej budowli fundament, podłoże, czyli to, jakim człowiek jest, gdy chodzi o jego charakter, zasady, wartości, którymi się kieruje. Dojrzałe człowieczeństwo to osobowość zrównoważona, silna, zdolna do utrzymywania trwałych więzi emocjonalnych, bogata uczuciowa, uczuciowo mająca prawidłowo ukształtowane sumienie, konsekwentna w działaniu, miłująca prawdę. Właśnie, Ojciec Święty Jan Paweł drugi takim był człowiekiem. Całe życie z gotowością ofiarował. Budował relacje z innymi osobami, i duchownymi, i świeckimi, niezależnie od wieku, od funkcji, od spełnianego urzędu czy religii. Zawsze jako człowiek przejrzysty co do zamiarów i co do pragnień, budował w innych zaufanie do Boga i do ludzkiej osoby. W jego formacji duchowej co nas pociągało? Rozmodlenie, to zasłuchanie w Boże Słowo, to pobożne sprawowanie świętej Eucharystii i innych sakramentów, zatroskanie o Kościół, o każdego członka ludu Bożego, a nawet o wszystkich ludzi i to nieustanne szukanie w drugim człowieku Chrystusa. Niezależnie od naszej aktualnej, osobistej świętości, uświadamiamy sobie, że jesteśmy jednakowo kochani przez Boga jako Boże dzieci. Dlatego też, abyśmy nie zapomnieli o powołaniu do świętości, Bóg w swojej dobroci postawił nam dzisiaj na drodze Kościoła, polskiego Kościoła i każdego z nas, świętego Jana Pawła drugiego. O nim przecież już w chwili jego odchodzenia do domu Ojca wierny lud wołał Sanctus subit. Oni już wiedzieli, że Jan Paweł drugi jest święty. Przecież był z tej ziemi, był z tego, co jego i co nas ukształtowało. Gdy chodzi o tradycję, gdy chodzi o historię, gdy chodzi o związek z drugim człowiekiem. Żył inaczej z powodu miłości do Chrystusa. Warto pytać o jego sekrety dotyczące świętego życia. Warto odkrywać to, ażeby te zasady świętości wprowadzać w nasze codzienne życie. Po prostu Pan Bóg stał się dla niego kimś najważniejszym w życiu. Kimś, kto do niego mówił i do kogo on mówił z wiarą i z ufnością. Czyńmy tak, a będziemy świętymi. Prośmy o osobistą świętość. Niech to ciche, zwykłe Kazanie będzie z naszym nieustannym wołaniem o prawdę o sobie samym na drodze naszego powołania. Święty Jan Paweł drugi wciąż mówi do każdego z nas: nigdy nie rezygnujcie z troski o waszą świętość. Poślizgniesz się, upadniesz, może czasami w błoto się całkiem zanurzysz, ale nie trać tej iskierki, tej nadziei na świętość. Rozpalaj ją na nowo przy pomocy Bożej łaski, przy pomocy Bożego miłosierdzia. Moi drodzy, byłbym nieuczciwy, gdybym tylko chciał pozostać dzisiaj przy świętości Jana Pawła drugiego. Pozwólcie jeszcze kilka myśli o świętości Jana dwudziestego trzeciego. Ten kardynał Angelo Roncalli został papieżem w sędziwym wieku, siedemdziesiąt siedem lat. Ze względu na styl swojej posługi, na taką korpulentną budowę ciała, był nazywany przez niektórych proboszczem świata. Niektórzy mówili o nim papież przejściowy. Ale gdy zwracali się do niego Ojcze Święty, to on sam często był zwykł wtedy odpowiadać: och, gdybym mógł naprawdę zasłużyć sobie na miano świętego. Niecałe dwa lata przed śmiercią osiemdziesięcioletni wówczas papież zanotował w prowadzonym swoim dzienniku duszy, który już zapisywał od sześćdziesięciu pięciu lat: do świętości jeszcze mi jest bardzo daleko, lecz odczuwam żywe jej pragnienie. Mam zdecydowaną wolę, by do tej świętości dojść. Ta lektura jego dziennika duszy dowodzi niezbicie, że w praktykowaniu cnót ten przyszły następca świętego Piotra, a dzisiaj święty Jan dwudziesty trzeci, ćwiczył się świadomie i bardzo wytrwale od młodzieńczego wieku. To przecież jako kleryk, a potem młody kapłan zarzucał sobie w dzienniku duszy niepotrzebną gadatliwość, nieumiarkowanie w jedzeniu, najczęściej w wakacje, takie wymądrzanie się przed drugimi, za co stale siebie karcił. Podobnie też za niedoskonałe skupienie na modlitwie, za roztargnienia na modlitwie różańcowej, za takie zbyt rzadkie bezpośrednie zwracanie się do Pana Boga za pomocą krótkich aktów strzelistych, za nienależytą postawę podczas codziennej adoracji Najświętszego Sakramentu. Ten dziennik świadczy o nieustannej pracy nad sobą. I moi drodzy, to jest także to wskazanie Jana dwudziestego trzeciego, tego drugiego Świętego dzisiaj ogłoszonego, by nieustannie nad sobą pracować, by pokonywać własne słabości, nieudolności mocą Bożej łaski. Nad formacją duszy trzeba nam się pochylać i zapraszać do tego Bożą łaskę. A ta łaska Boża może nas przemienić rzeczywiście w ludzi świętych. Jednocześnie dał się przy tym lubić, nie wynosił się nad innych i był przez innych lubiany.
Ważną sprawą do świętości jest moja relacja do drugiego człowieka. Jak ja jestem w codziennym obyciu, języku, spojrzeniu, zachowaniu, czy kogoś zrażam, czy kogoś nie urażam.
On, Jan dwudziesty trzeci, wolał zdradzić siebie samego niż bliźniego. Dbał o uporządkowany program dnia, w którym modlitwa miała pierwszeństwo przed wszystkim innym. Moi drodzy, bardzo to symptomatyczne, a więc charakterystyczne, że dzisiaj ci dwaj papieże zostali wyniesieni do godności ołtarzy jako święci. Oni nam pokazują na czas obecny drogę i możliwość. Każdy jest święty. Nosi ten zaczyn z momentem Chrztu Świętego. A więc rozwijajmy tę świętość, uszlachetniajmy ją, współpracujmy z Bożą łaską, a od dzisiejszego dnia prośmy o tę pomoc szczególną i charakterystyczną Jana dwudziestego trzeciego i Jana Pawła drugiego, świętych dzisiaj w uroczystość Bożego Miłosierdzia ogłoszonych i podanych jako dar całemu Kościołowi i każdemu z nas. Amen.